Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Bardzo serdecznie witam w naszej wspólnocie parafialnej pana prezydenta Siemianowic Śląskich, Rafała Piecha, który przyjechał do nas tutaj, aby dać świadectwo, jak to jest w życiu osobistym, rodzinnym, małżeńskim, społecznym, zawodowym, kiedy człowiek odda swoje życie najpierw sercu Pana Jezusa, a później niepokalanemu sercu. Był razem z nami rok temu, jest jednym z twórców i pomysłodawców zawierzenia dwóm sercom. On będzie mówił, a wy się za niego módlcie, żeby mówił to, co Duch Święty chce powiedzieć. Szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, cieszę się, że jestem tutaj z wami dzisiaj, że mogę podzielić się świadectwem, choć tak naprawdę większość z was zna to świadectwo i nie będę dzisiaj mówił dokładnie, jaki był ten proces, jak przebiegał ten proces zawierzenia miasta Niepokalanemu Sercu Maryi, bo myślę, większość to świadectwo zna. Ale chciałbym kilka słów powiedzieć właśnie o tym, jak wygląda życie przede wszystkim samorządowca, polityka, prezydenta, człowieka, który stawia Pana Boga na pierwszym miejscu w swoim domu, w swojej rodzinie, w swojej pracy, czyli w urzędzie miasta, gdzie pełni tą misję. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli przez kilkanaście lat człowiek dziennie uczestniczy w Eucharystii, codziennie jest na adoracji, odmawia różaniec, to po tym czasie, ja tak zauważam, najważniejszym i jedynym pragnieniem jest spełnić wolę Bożą w swoim życiu, wypełniać wolę Pana Boga. A co to oznacza wypełniać wolę Pana Boga? To nie oznacza od rana do wieczora tylko się modlić, na różańcu klęczeć i nic więcej nie robić. Właśnie nie. To wygląda tak, że stawiamy Pana Boga na pierwszym miejscu we wszystkim, co robimy. Jak jesteśmy mężami, ojcami, prezydentami, pracownikami, stawiamy Pana Boga na pierwsze miejsce, ale w tym wszystkim jesteśmy, moi drodzy, normalni. Kochamy drugiego człowieka, jesteśmy na niego otwarci, jesteśmy weseli. No ja muszę powiedzieć, że jestem takim człowiekiem, który ma ogromne poczucie humoru. Ja też bardzo często wkręcam moich współpracowników, robię im różne żarty, żeby tą atmosferę trochę rozluźnić, czasem nawet i napiętą poprzez też ogrom pracy w urzędzie. Czasem ich gdzieś tam powkręcam, bo to poczucie humoru jest potrzebne. My musimy być, katolicy to są ludzie, wiecie, weseli, pogodni, którzy mają radość w sercu i uśmiech na twarzy. I nawet choć są trudne sytuacje, różne problemy, to czasem trzeba zacisnąć zęby i też się uśmiechnąć, żeby to jakoś rozładować. I tak staram się funkcjonować. Ja zawsze, moi drodzy, powtarzam moim bliskim znajomym, też ludziom, z którymi rozmawiam, z gośćmi, którzy przyjeżdżają, że każdą funkcję można pełnić w swoim życiu na dwa sposoby. Prezydentem, ministrem, prezydentem Polski, premierem, biznesmenem, człowiekiem, który ma potężny majątek. Można tak naprawdę zostać na dwa sposoby. Z Bogiem i bez Pana Boga. Ja oczywiście wybrałem tą drogę z Bogiem.
Ale często pojawiają się takie pytania też wśród moich znajomych, ludzi, z którymi rozmawiam. Mówią, ty tak dużo mówisz o Bogu, że jak oddajesz się Panu Bogu, to On cię prowadzi i błogosławi. A my znamy mnóstwo ludzi, biznesmenów, którzy odrzucają Pana Boga, śmieją się z Kościoła, z katolików, a mają majątki potężne, mercedesy, piękne domy, bogactwa, setki, czasem milionów złotych. I ja im zawsze podaję taki przykład, który jest, myślę, bardzo dobry i warto go zaciągnąć i wykorzystać. Zobaczcie, 2000 lat temu Pan Jezus był kuszony na pustyni przez szatana i był wzięty na jedną taką górę dość dużą i szatan mu pokazał wszystkie bogactwa świata i mówi mu: zobacz, to wszystko może być twoje, wszystko, ale jest jeden warunek, oddaj mi pokłon. I tu jest, moi drodzy, odpowiedź na to wszystko. Kto cię prowadzi? Jeżeli nie ma w tym Pana Boga, no to komu oddałeś pokłon? Jeżeli nie Panu Bogu. No wiemy komu. I to jest to, moi drodzy. My możemy wybrać, tylko że jest jeden warunek też. Jeżeli oddajemy swoje życie Panu Bogu, to Pan Bóg nam błogosławi, prowadzi nas. On nas oczyszcza, ale nas prowadzi. I tą nagrodą wiemy, że w przyszłości też będzie to życie wieczne, niebo, zbawienie. Ale w sytuacji, kiedy oddajemy pokłon demonowi, to on tak samo się upomni za 20, 30, może za 40 lat. Ale jak on się upomni, to on cię znowu weźmie na tą górę i cię popchnie w przepaść. I wtedy już jest koniec i nie ma odwrotu. I to są te dwie różnice takie, gdzie no, można wybrać Pana Boga albo demona. Ja wybrałem Pana Boga i trzymam się Go cały czas bardzo mocno. Ja widzę, jak mocno przemienia, jak prowadzi człowieka, kiedy mu się całkowicie oddaje. Zobaczcie, jest wiele osób, wiele ludzi, którzy mówią: ja się zawierzyłem dwóm sercom, Chrystus jest królem mego serca, a ja mam cały czas problemy finansowe i tak dalej. No ale właśnie tu się też trzeba czasem zastanowić. Bo Pan Bóg ci mówi: dziecko, ja cię kocham, przecież jesteś mój, oddałeś mi swoją wolę. Przecież gdybym ja ci dał te pieniądze, te bogactwa, to ty byś się pogubił. Byś poszedł nie wiadomo w co, w jakieś używki, romanse, nie wiadomo co jeszcze. A dzięki temu, że ja cię trzymam cały czas przy sobie, to ty jesteś blisko mnie. I to musimy też czasem zrozumieć, że jak oddajemy swoją wolę już Panu Bogu, to On nas prowadzi. I zobaczcie, jest ktoś, kto ma 10 milionów, 20 milionów na koncie, a będzie nieszczęśliwy, bo robi to bez Pana Boga. Ale kiedy nawet cierpisz, kiedy cierpisz niedostatek, ale jesteś zawierzony Panu Bogu, to będziesz z tym wszystkim szczęśliwy.
I to jest właśnie ta różnica. Zobaczcie, ja podaję też taki przykład bardzo często młodym małżeństwom, że jak idą czy do kościoła, gdziekolwiek na spacer z dzieckiem, to jak dziecko się wyrywa z rąk rodzica, no to w tej sytuacji rodzic mówi: nie wyrywaj się, bo przecież przewrócisz się, wyskoczysz na ulicę, potrąci cię samochód. I się denerwuje, że to dziecko się wyrywa. Ale my sami robimy dokładnie to samo. Będąc dziećmi Boga, tak naprawdę bardzo często wyrywamy się z tych rąk. I dziecko, które, zobaczcie, miałoby przejść przez ciemny las i dojść do domu, no jeżeli wyrwie się z rąk rodziców i będzie chciało przejść samo przez ten niebezpieczny las, gdzie są dzikie zwierzęta, no pokaleczy się, upadnie, będzie cierpieć. Jeżeli dojdzie do domu, to będzie dobrze, ale może czasem nie dojść. Coś się może złego stać. Ale kiedy chwyci matki i ojca, no to w tej sytuacji nie ma takiej możliwości. I powiem wam, że takim doświadczeniem w moim życiu też jest bardzo bliska relacja z duszami czyśćcowymi. Z jednej strony to jest to, co jest najważniejsze, czyli Eucharystia. Jan Paweł II zresztą powiedział takie mocne słowa kiedyś, że Kościół żyje tylko dzięki Eucharystii. I ja myślę, to jest coś najpiękniejszego, co nam Pan Jezus pozostawił. Więc oprócz też Eucharystii, codziennej adoracji, mam duże nabożeństwo do dusz czyśćcowych. I jak pamiętacie, jak mówiłem o tych umowach, które zawierałem najpierw z duszami czyśćcowymi, kiedy zostawałem radnym, że będę zamawiał co miesiąc jedną mszę za dusze w czyśćcu cierpiące. No i faktycznie zostałem radnym i oczywiście słowa dotrzymałem. Przez te 4 lata codziennie zamawiałem, co miesiąc zamawiałem jedną mszę. Później jak kandydowałem już, brałem udział w kampanii, miałem zostać prezydentem, też było 10 czy 11 kontrkandydatów. To była trudna walka i pamiętam wtedy też obiecałem duszom czyśćcowym, że jeżeli zostanę prezydentem miasta, to obiecuję im, że co miesiąc będę przekazywał już 30 mszy. Będę zamawiał 30 mszy miesięcznie i przekazywał środki. I tak też się stało. I powiem wam jedno, że obserwując, jak funkcjonują inni samorządowcy, włodarze, a patrząc na to, jak funkcjonuje człowiek, który tak naprawdę modli się za dusze czyśćcowe, który ofiaruje mszę za nie, to muszę wam powiedzieć, że człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy, pod jakim on jest płaszczem i ochroną. Oczywiście Maryi, ale też dusze czyśćcowe, które nie mogą dla siebie zrobić kompletnie nic. One tylko czekają na naszą modlitwę.
I ja to analizowałem, jak czytałem i w Fulle Chorach wielu Sine, wielu świętych, oczywiście też te materiały, które mają imprimatur, gdzie dusze czyśćcowe odwiedzały właśnie świętych, mistyków. Wszędzie właśnie mówiły o tym, że one dla siebie nie mogą zrobić kompletnie nic, ale tylko my możemy im pomóc poprzez Eucharystię, modlitwę, zamówioną mszę, koronki, różańce. I tak mi to zapadło wtedy, pamiętam, i zacząłem się modlić, a potem jak już miałem większe możliwości finansowe, zacząłem zamawiać te msze. I wiem, że to jest ogromna ochrona. Jak daję to świadectwo, po całej Polsce czasem jeżdżę też po różnych spotkaniach i ludzie potem nawet mnie spotykają po 2, 3, 4 latach i mówią, był Pan u nas, mówił Pan o duszach czyśćcowych. Niech Pan sobie wyobrazi, mamy ośrodek z trudną młodzieżą. My zaczęliśmy zamawiać msze, zamówiliśmy chyba 5 czy 10 mszy za dusze w czyśćcu cierpiące. I mówi, niech Pan sobie wyobrazi, wszystko się uspokoiło. One nam pomogły rozwiązać ten największy problem, jaki mieliśmy w ośrodku. I tak będzie, moi drodzy, również i w naszym życiu. Jeżeli my pomożemy, oczywiście nie warunkować, ale jeżeli my pomożemy duszom czyśćcowym poprzez właśnie to zamawianie tych mszy, różaniec, cokolwiek, post, wierzcie mi, że one was już nigdy nie opuszczą. A jak przyspieszycie im ten proces przejścia do nieba, to już was naprawdę nie opuszczą. I to jest taka piękna relacja też z tymi duszami czyśćcowymi, którą warto podtrzymywać. I warto właśnie w tym kierunku pójść, bo ja to tak czuję bardzo mocno, że ten czas trudny, który nadchodzi, nie tylko na Polskę, ale na cały świat, bardzo trudny czas gospodarczy, to będzie czas, kiedy dusze czyśćcowe będą bardzo mocno nas wspierać. To znaczy my musimy najpierw wspierać je, żeby one mogły wspierać nas. To jest, myślę, szalenie ważne. Pamiętam, jak jeszcze niedawno jeden z proboszczów z Siemianowic Śląskich powiedział, że Siemianowice to chyba jedyne takie miasto, to o czym wspomniał ksiądz kustosz, jedyne takie miasto chyba w Polsce, jak i nie na świecie, które jest właśnie zawierzone dwóm sercom. Chrystus jest królem tego miasta, bo uznaliśmy go królem. Jest zawierzone w tym roku jeszcze dokonały poświęcenia miasta też Duchowi Świętemu, święto zesłania. Uważam, że to jest bardzo ważne. Tu nie chodzi o mnożenie aktów, ale chodzi o pragnienie serca, żeby oddać tak naprawdę to, na co mamy wpływ, całkowicie niebu, Panu Bogu, Trójcy Przenajświętszej i również Maryi. Tak wiele osób czasem mówi, wy tak dużo mówicie o Matce Najświętszej, ale Maryja zawsze wskazuje na Pana Jezusa, na Boga, na Trójcę Przenajświętszą A Pan Jezus w testamencie z krzyża mówił jasno i wyraźnie: oto syn Twój, oto matka Twoja. To jest pragnienie Pana Boga, Jego wola, żebyśmy ją obrali za matkę i poświęcali się jej, bo jej niepokalane serce zatriumfuje. Ja tak odczytałem już, można powiedzieć, kilkadziesiąt lat temu, czytając objawienia fatimskie, i wiem, moi drodzy, jedno, że na ten nadchodzący czas, trudny czas dla nas wszystkich, jeżeli my też nie będziemy zawierzać siebie, swoich rodzin, swoich dzieci niepokalanemu sercu Maryi, to będzie nam ciężko wytrzymać na pewno przez ten trudny czas, który nadchodzi. Bardzo często też młodym ludziom, młodym małżeństwom mówię, że u nas, ja mam trójkę dzieci, syna, który ma 20 lat, 15 i 11. I też, moi drodzy, zaczynamy praktycznie, kończymy dzień modlitwą. Zapraszam ich, proszę ich na chwilę do sypialni. Wszyscy uklękamy i modlimy się, zawierzamy się dwóm sercom. Dosłownie 2 minuty. I słuchajcie, te dzieci zupełnie inaczej dojrzewają, zupełnie inaczej funkcjonują, więc to jest też bardzo ważne, aby dawać to świadectwo, ten przykład, nie obnosić się z wiarą, bo to nie o to chodzi, ale najważniejsze jest właśnie dać świadectwo, pokazać swoim życiem, co się dzieje. Tak się w Siemianowicach stało, gdzie moi współpracownicy, którzy przyglądali się temu, co dzieje się przez te 4 lata pierwsze, gdzie zawierzyłem to miasto, gdzie rzeczy rozwiązywały się po prostu w cudowny sposób. Przebudowaliśmy to miasto. Oni zaczęli się bardzo mocno nawracać, bo widzieli namacalnie te cudowne rzeczy, te piękne rzeczy, które się działy. I to bardzo mocno ich umacniało i zaczęli też zbliżać się do Pana Boga. Dzisiaj są też w tygodniu na Eucharystii, odmawiają nawet nowenny pompejańskie. Więc myślę, że to jest ważne, abyśmy się nie wstydzili Pana Boga i nie pozwolili sobie narzucić tej chorej nowej narracji, która idzie, narracji LGBT, gender. 2% narzuca 98%, jak mają funkcjonować ludzie w Polsce czy na świecie. Nie wyobrażam sobie tego, dlatego musimy stanowczo, moi drodzy, sprzeciwiać się takim rzeczom, zawsze w pokoju, zawsze z miłością, ale stanowczo mówić, że rodzina to jest rodzina składająca się z mężczyzny i z kobiety, nie inaczej. To tak pokrótce chciałem się podzielić tą relacją, myślę, taką dość istotną i ważną z Panem Bogiem, co dzieje się w życiu człowieka, polityka. No wiemy, że jedyna droga dla Polski to jest droga właśnie przez te dwa serca. Nie da się inaczej tak naprawdę odbudować tego kraju. My musimy wrócić do, moi drodzy, do korzeni, do źródła. Chrzest Polski, królowie, władcy, którzy Zawierzali się, którzy jechali właśnie zawierzyć swoją misję, swoje panowanie, swoją władzę przed tron Matki Najświętszej, zawierzali Panu Bogu. Wielu władców, którzy to robili, no, osiągali wielkie sukcesy. Pamiętamy, jaka Polska była potężna kiedyś. I my musimy do tego wrócić. Wiemy, że z Polski wyjdzie iskra, która przygotuje świat. Ale trzeba jeszcze spełnić kilka warunków. I my musimy rozpalać, żeby ta iskra coraz bardziej się rozpalała, bo wiemy, że tą iskrą jest Boże Miłosierdzie, jest nim Pan Jezus, a my musimy być tymi iskierkami, które będą rozpalać kolejne osoby, żeby przygotować właśnie Polskę do tej roli, która jest przed nami, bo my mamy dać przykład innym narodom. Także bardzo dziękuję.
Bóg zapłać.